Mam parcie na szkło, co pewnie widać po mnie. <clears throat> Ostatnio nawet poszedłem do programu Viva Hot or Not, by przekonać się, czy jestem sexy. I odpadłem z publiczności. Um, kobiety zaczęły na mnie zwracać większą uwagę na ulicy. Więc wiecie, często słyszę coś takiego: nie, nie widziałem cię w telewizji, przestań za mną chodzić! Ja pierdolę, co za psychol. Bo ja w ten sposób szukałem przygodnego seksu. Długo szukałem, ale jak już znalazłem, to ucieszyłem się nawet, że coś złapałem. Poszedłem taki szczęśliwy do kliniki chorób wenerycznych. Nawet jako jedyny koleś w kolejce się uśmiechałem. Zacząłem zagadywać kolesia obok nawet. Co, uprawiał się seks? Ja też, wyruchacze! Nie powinniście tego robić. Tak, bo ja całe życie myślałem, że seks jest dla mnie najważniejszy. Ale ostatnio zdałem sobie sprawę, że chyba dojrzałem. Uczucia są dla mnie najważniejsze. Nawet ostatnio, to jest naprawdę, musiałem zerwać z dziewczyną, bo nie potrafiła powiedzieć mi, że mnie kocha. I dlatego obiecałem sobie, że ostatni raz umawiam się z głuchoniemą. Nie ma opcji. Moja mama też jej nie trawiła. Mówi, e, ani dzień dobry, ani do widzenia, chamstwo, co to ma być? Nie, nie, żebyście mnie źle nie zrozumieli. E, ja się nie śmieję z niepełnosprawnych. Ja ich rucham. O! <clears throat> Tak. Wiem, co myślicie. Jestem dżentelmenem. Ale mam zasadę, nie biorę kobiet na wyszukane randki. Bo to wymaga, to jest kupę wysiłku, planowania, zupełnie jak gwałt. Ja, ja w takim, ja stawiam na to drugie, bo tam sprawa jest pewna przynajmniej. A propos gwałtu, to w ogóle możecie mi pogratulować. Mam dziewczynę. Jest strasznie afektowana, ciągle chce się całować, przytulać e, z moimi kolegami. Jestem w otwartym związku, jak się okazało. Jest, jest śliczna, jest, jest śliczna, ale strasznie gruba. Dzięki. Wiecie, to jest jedna z tych dziewczyn, którą patrzysz na nią i myślisz, wow, stary, gdyby schudła, to by cię rzuciła. Ona zawsze chciała być modelką, wiecie. Więc robię jej przyjemność, biorę ją na miasto, robimy tam zdjęcia, ona nakłada swój ulubiony zielony kubraczek, swój ulubiony zielony berecik. Wygląda trochę jak, wiecie, Denver, ostatni dinozaur. Nie no, to jest przekłamanie, nie? Denver miał taką ładną, długą szyję, ona ma taki wałek tutaj.
I robimy zdjęcia koło Marriotta, tam japońscy turyści krzyczą: o, Godzilla atakuje wieżowiec! Ja mówię, pięć jenów. Mam bloga, Godzilla in Warsaw. Rozstaliśmy się. Tak, rozstaliśmy się, a ja żeby sobie po, po, poprawić humor, jak typowy, dojrzały, stabilny emocjonalnie mężczyzna, poszedłem do burdelu. Jest tu jeden. I tam zdarzyło się coś, co <clears throat> nie, nie spodziewałem się, bo usłyszałem... Miałem do czynienia z prawdziwą weteranką, bo usłyszałem pięćset tysięcy! Mówię, co kurwa, jej chyba denominacja nie dotknęła, ale wiele innych chorób. E, i, i tam wiecie, wiecie, tutaj kolega pewnie wie, że prostytutki mają taką rzecz, że mówią mmm, za żadne pieniądze tego nie, to jest chore! Okazało się, że czymś takim jestem ja. What? Ja się ostatnio uczę improwizacji. Chciałem coś zaimprowizować. Tutaj, o, tu mam piękną damę. Cześć, jak masz na imię? Dobra, nie umiem improwizować. Chrzanić to. Słuchaj, Natalia, um, wiesz, że rudość to gen recesywny. Rudzi wyginą za sto lat, dlatego chciałem się zapytać, czy się skusisz. Tak? Widzisz, a ja mam standardy. Żartuję! Jezu, przyznacie, nie mam standardów. Co? Jestem tutaj, żeby udowodnić takimi właśnie zachowaniami. A właśnie, że rudość no nie jest wredna, no. Nie jestem wredny. Ja na przykład o, ostatnio spotkałem grubego takiego bezdomnego na mieście. Mówi do mnie, przepraszam, przepraszam, da mi pan trochę kasy na jedzenie? Ja mówię, stary, to już chyba starczy. Ej, no jak można się zapaść na ulicy? No sorry, nie? Co, nie masz, nie masz dostatecznie dużo ruchu? Otyłość to choroba, a zdrowie jest bardzo ważne. Ostatnio się o tym przekonałem, bo bardzo bliska mi osoba trafiła do szpitala. Mój dealer. Nikomu jeszcze nie życzyłem tak szybkiego powrotu do zdrowia. Um, dzwonię do niego ostatnio, mówię, siema stary, słuchaj, potrzebuję gieks zielonego. Co? W szpitalu. Uuu, a kiedy będziesz w centrum? Leżysz w centrum, zajebiście, słuchaj. Co? Nie, moja babcia jest naprawdę niezłą agentką. <clears throat> Ona, wiecie, typowa polska babcia, dewotka, rasistka, antysemitka. Nie mówię, że faszyzuje, ale próbuje założyć portal społecznościowy. Nasza rasa!
Ona przychodzi do mnie ostatnio i mówi: Antoś, uwielbiam twój typ urody. Masz taką antysemicką urodę. Jak twój dziadek. Ach, on to był mężczyzna, nie to co wy teraz, cipy, banda pedałów. A, twój dziadek potrafi spowodować, że kobieta czuła się kobietą. A, on, wiecie, puszczał mi pierwszą w drzwiach, nie pozwalał głosować. Wiesz, jak mnie brał na randkę, to nie pytał, czy chce iść. Ja się o orgazmie dowiedziałem w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Z telewizji, mówię, babciu, przestań. Antoś, słuchaj. My seks oralny odkryliśmy na rok przed śmiercią dziadka. Dla mnie to było trochę jak żucie suchego daktyla. Ale twój dziadek uroczo wyglądał z małą łechtaczką w ustach, jakby ssał spaghetti. Mówię, babciu, przestań! Ja kiedyś byłam al dente. To jest oczywiście żart. Prawda jest taka, że kiedy mój dziadek dostał Parkinsona, to na nowo odkrył masturbację. Marysia! Marysia! Szybko! Nie, nie, nie żartujmy z tego, bo mój dziadek naprawdę zmarł przez Parkinsona. Postanowił ogolić sobie jądra. Policja nadała sprawie pseudonim Tatar. Ja się nie śmiałem. Ja całe życie mam problem. Jestem bardziej podobny do mojej mamy niż do ojca. Dlatego zapuściłem wąs i brodę. Więc teraz wyglądam jak moja mama po menopauzie. Mój ojciec z kolei też jest niezłym agentem. O, ja myślałem, że on do dwunastego roku życia ma Tureta. Nie, wiecie, no kurwa chuj, kurwa chuj. O, okazało się, że po prostu mnie nie lubi. Tak. Mój tata... Nie, on, on był w spoko, on mnie ostrzegł, mówi, Antoś, jesteś rudy, dzieci cię będą gnębić. Ja mówię, tato, ale to jest z domu dziecka. My kiedyś pojechaliśmy z klasą na wycieczkę do, tej, do szkoły integracyjnej i tam miałem zajęcia z takim Mateuszem, który miał zespół Downa. I Mateusz <clears throat> powiedział, Antoś, chodź, połączymy twoje piegi, zobaczymy, co wyjdzie markerem. No dobra, spoko, nie? Przychodzi nauczycielka, mówi, Jezu, Antoś, kto ci narysował na twarzy kutasa? Jeszcze dostał piątkę z rysunku, kurwa. Tak. Biedni, niepełnosprawni. Ale to nie was Downy spuszczały w kiblu na zajęciach integracyjnych. Ten na wózku był najgorszy. Dawajcie, wsadzimy mu kółko w dupę! Kurwa, co?
Straszne, straszne, wiem. Mój ojciec w ogóle, on ma kryzys wieku średniego. Przychodzi do mnie i mówi: Antoś, słuchaj, chcę, chcę gram marihuany. Ja mówię, tato, ja nie palę. Mówię, Antek, ty nie masz od pięciu lat zapalenia spojówek, spoko. Gram marihuany, ile to by kosztowało? Ja mówię, gram, tato, pff, ze sto pięćdziesiąt złotych. Jak nie można wałować własnej rodziny, to kogo? Tak, potem on goni moje stare po dwieście, ten, ten spoko. A zastanowiliście się, co by było, gdyby Jezus Chrystus był tak centralnie brzydki? Tak centralnie, jakby ludzie na niego reagowali. Patrz. Podobno urodził się w stajni. Z takim ryjem. Hello. A co by było, gdyby go rzucili na pożarcie? Co, przyszedł jakiś trener lwów, on mówi, ty, lewki, dzisiaj uh, pasztet na, na, na obiad. No dawaj, Chrystek na arenę. Dobra, wypuścili te lwy, lwy. Ja mam kota. Chrystus był niedomyty trochę, tam biegał po tej pustyni, kudłaty. Ja wiem, jakby to się skończyło. Uwaga, uwaga. Lew numer cztery wyżygał Chrystusa. Lew numer cztery... Co? Ja nie wiem, czy to się liczy jako zmartwychwstanie. Nie. Co? Nie, nie. W Biblii będziemy to gówno musieli zmienić, bo to nie przejdzie, stary. Oto ciało Chrystusa, niech je ktoś posprząta. Dziękuję bardzo.